No niestety i już runda impostorem zmarnowana. No mówię, tak zagramy, tak, chyba tak do 21 pogramy. I potem sobie na fatofobię pójdziemy, bo nie chcę, nie będzie mi się chciało jakoś tak, nie wiadomo jak długo grać. Dobra, idę. Jolo, zginiemy najwyżej. Co tam? Najwyżej padniemy raz, dwa i tyle. Będzie w temaciksie. Ja to tak widzę. Najwyżej raz, dwa zdechniemy. I będzie po robocie. Diables, diables, diables. Nie no, chyba robił. Czy miał komfortowe warunki, żeby mnie tutaj teraz zabić? Może miał, może nie miał. Ciężko rzec, bym powiedział. Zobaczmy, co, kto gdzie jest. 3, 1 i tu jeszcze jest storage'u i tu jest nagle 3. Okej. Zobaczmy, czy ktoś już nie żyje. Wszyscy jeszcze żyją, czyli impostorzy jeszcze nic nie zrobili. Z doświadczenia wiem, że iść do światła ktoś poszedł. Okej. W ogóle zaraz zrobiłem wszystkie zadania. Ja nie wiem, ale zobaczcie, to jest pierwsza runda, ja wszystkie zadania zrobiłem. No, prawie. Jeszcze nie, ale już praktycznie został ten.
VGZ, VGZ.
AB?
Co się stało, AB?
Why you... Czemu to zrobiłeś, VGZ?
Czy ty zapomniałeś, że ja byłem w specimenie, czy czemu to w ogóle się stało? Czemu to w ogóle miało <laughs> miejsce, wytłumacz mi.
Czemu?
Czemu zabiliście biednego Diablesa?
Czemu? Dobra, powiem tak. Co jakby wyglądała <laughs> sytuacja? Widziałem Diablesa wbiegającego do specimena, kiedy było włączone światło, przeze mnie przebiegał, od strony admina.
Od której strony? Okej.
Przyszedłem na Witalsy, zobaczyłem, że od strony admina wszedł, bo ja zdążyłem wyjść z tego, zdążyłem wyjść już ze specimena.
Od strony admina? Nie wiem, ja wbierałem od... A, może wbijał. No dobra, może wbijał.
Poszedłem do Witalsów, zobaczyłem, że Diables nie żyje, po czym cofam się do tego specimena, patrzę na wejściu, jak odbiega od ciała VGZ i go nie zgłasza. No i zgłosiłem ciało.
Zobaczyłeś, jak ciało ode mnie jak odbiegam od ciała, jeżeli tam...
Ciało od ciebie odbiega.
Ciało odbiega.
Tak. Zobaczyłeś, jak odbiegam od ciała, jeżeli dopiero tam przebiegałem, tak? AB, pamiętaj, że ja miałem dwa zadania w specimenie, tak?
No właśnie przebiegałeś.
W momencie, kiedy ty odbiegłeś, ja kończyłem jeszcze te klawisze po kolei do zrobienia, bo jeszcze tam nie dobiegłem, dopiero dobiegałem.
No to czemu nie zgłosiłeś ciała? Jak to nie dobiegłeś? Przebiegłeś kurna obok tego martwego ciała, no VGZ.
Ale AB, jak zobaczyłeś, że już tam dobiegam, to zgłosiłeś wtedy ciało.
Co?
Innej opcji nie widzę. Chciałeś zabić, myślałeś, że albo wrócę do góry, albo nie wiem, co w ogóle myślałeś w tym momencie, ale jeżeli w tym momencie...
Nie, to jest bez sensu. AB miałby zabijać w specimenie, kiedy ten, ty widział i ten...
Kiedy wiedziałem, że VGZ kurde siedzi w tym specimenie, to
No.
Tak, to jest możliwe.
by było bez sensu, gdybym miał zaraz zabijać,
Nie
To jest
no.
wiem, bez sensu i to na początku taki gałgański ruch, gdzie ten, nie wiem, no...
możliwe.
Kiedy się skanowałem jeszcze.
VGZ, gdzie ty byłeś i co robiłeś? Czy ty się wracałeś do tego? Czy ty się wracałeś teraz do admina, czy ty gdzie szedłeś?
Nie, ja na początku udałem się do 2, bo zawsze teraz zacząłem robić zadania pierwsze jako drzewko miałem i wyrzucenie śmieci, potem od razu się...
No dobra, dobra, ale co po specimenie? Gdzie chciałeś iść? Chciałeś iść do laba, czy chciałeś wrócić do admina?
Nie, po specimenie do admina.
W tamtą stronę się udawałem.
I zacząłeś się wracać w tamtym kierunku?
Nie, ja wszedłem od góry, bo potem się cofnąłem jeszcze do Medbaya i zrobiłem obiegówkę.
Czekaj, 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 czekaj.
Jezu, co?
VGZ,
Aczkolwiek, ej,
Jak ty byłeś w
strasznie dużo zadań zrobiłeś w momencie, jak
aczkolwiek,
O2?
No.
ej,
spotkaliśmy cię w Medbayu, to ty już zrobiłeś tyle rzeczy wcześniej?
Jak ty zdążyłeś być O2? No właśnie, jak ty
Ale kiedy mnie
no.
pobiegłeś do O2 i potem kiedy my byliśmy
spotkaliście w Medbayu?
No ty
wszyscy w
Nie, ja zrobiłem, ale...
wbiegłeś do Medbaya, jak my byliśmy, a my przecież ja
Medbayu, to ty do nas dobiegłeś?
No tak, byliście tam.
pierwsze co zrobiłam, to pobiegłam do Medbaya.
A ja w Medbayu nie zrobiłem, żadnych zadań.
Zrobiłam jednego questa i wyszłam.
Ale ja tylko dwa zadania zrobiłem, pamiętaj. Ja zrobiłem
A, możemy
Ale musiałeś dobiec na dół, zrobić dwa...
tylko dwa zadania i pobiegłem.
Nie wiem.
zagłosować na Vegaza, ale to jest jakieś tam prawdopodobieństwo, że to może nie być on.
Tak, wyrzućcie mnie, ale będziecie mieli pewność, że to eybi.
A mnie ciekawi jedna rzecz, że Bladii na samym początku, jak eybi powiedział, że od admina, a później eybi powtórzył dokładnie to samo, niczego nie zmienił i Bladii już, a okej.
No bo wydaje mi się, że no bo mówię już, mówię dlaczego. Wydaje mi się, że dlatego, że Diables od Meda wbiegł, a nie od admina.
Nie, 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 no.
A skąd wiedziałeś o tym, Bladii?
I no bo jak wbiegłem do lodówki, no to widziałem tam Diablesa, jak robił układankę i potem sobie, ja przybiegłem sobie, zrobiłem zadanko, właśnie też układankę i czy tam cyferki?
I którędy wyszedłeś?
No od admina wyszedłem.
Dobra, dobra, już po.
Tu. <laughs> Dobra, zróbmy sobie zadanko. Ja już mówię, niewiele zadań nam zostało tak naprawdę. Jedno duże zadanie będziemy mieli, które jest związane z paliwkiem. I tak naprawdę to będzie wsio już wtedy. No i zostało nam tylko jedno zadanie. I mamy, no wsio robotę, co nie? Jest oczywiście szansa, że teraz ktoś nas zabije, bo jest taka szansa po prostu. Ja się boję teraz wychodzić stąd. Może postoję sobie tutaj? Poczekam, jak ktoś zapali światło. O, dziękuję. <laughs> No, wolałem nie ryzykować, byczki. Wolałem nie ryzykować. No proszę. Dziwne to było. Chociaż może faktycznie robi zadanie.
Dobrze.
To tak, generalnie musimy założyć taką wersję, że może być dwóch impostorów, mimo wszystko, że WGZ nie był.
No to. Znaczy, no ja mam pewność, wy nie możecie mieć pewności. Oczywiście.
Zacha, chciałabym z tobą porozmawiać w tym momencie.
<coughs>
Otóż my przechodziliśmy sobie, ja byłam na Witalsach, potem ja widziałam, jak ty wychodzisz teoretycznie z admina, ja poszłam do weaponsów, gdzie byłam sama, ty do mnie doszedłeś.
O czym?
Wracam do admina, w którym ty lubisz stacjonować i w adminie leży Mandzio. Muszę mieć na ciebie sasa w tym
A, wpadka.
Majka,
O!
momencie.
Wpadka.
czekaj, AB, proszę cię o ciszę i Mike, proszę też ciebie o ciszę.
No dobra, dobra.
Wpadka, albo nie patrzyłaś na mój movement, ale akurat ty dobiegłaś do mnie, jak byłem w Weaponsach i w Weaponsach też był Mike, a ja AB'ego pilnowałem na wodzie i z AB razem wbiegliśmy razem.
Jak ja dobiegłam do weaponsów, to było
Najlepsze jest to wpadka.
Gdzie my wbiegliśmy?
ciemno i ja nie widziałam absolutnie nikogo. Moim zdaniem byłam tam sama.
Wbiegliśmy razem?
Nie widziałam żadnego niku, nic nie widziałam.
Nie.
Mi się właśnie wydaje, Zacha, że ty kurde ze środka próbowałeś uciekać i po prostu widziałeś, że ja tam wbiegam, to stwierdziłeś, że sobie jednak się
Ja potwierdzam.
Nie.
wrócisz.
Nie, faktycznie Zacha tam nie widział.
To AB, ja zrobiłem tak, ja ci od razu powiem. Ja zrobiłem weaponsy, zrobiłem w sensie pobieranie w weaponsach oraz weaponsy.
No.
Z wpadką robiliśmy razem weaponsy. Ja rozumiem, że ty mogłaś mnie nie widzieć tam wpadka, ale ten mój movement nie jest trafny.
Okej.
AB,
Absolutnie się nie widziałam.
Mi tylko tak trochę dziwne, znaczy w ogóle...
Jeżeli tam byłeś...
poczekaj, czekaj, czekaj. Od razu powiem ci, AB, dlaczego też twoja teoria, że ja mógłbym tam romnąć kogoś w adminie, czemu jest troszkę dziwna, bo widziałeś, że ja wbiegam do admina, patrzę na ciebie, jeśli bym chciał bronić ciała, to bym ciebie zabił. A ja tylko i wyłącznie stałem, chciałem baitować, żeby tam z venta może ktoś ciebie romnął, bo to jest idealne miejsce na ventkilla.
No niby tak, to jest.
AB, wiesz o tym, wiesz też o tym też bardzo ważną rzecz, że ja jestem czysty, ponieważ razem z Mike'iem byliśmy w pierwszej rundzie, sam wiesz gdzie, i też wiem, że ty jesteś niewinny.
O. Jest taki zbiorowy prysznic.
Dokładnie.
<laughs> No dobrze.
Dlatego
Czyli z
Ale
też
nami w weaponsach był jeszcze
pytanie...
A to jest prawda,
Mike?
Tylko...
to jest prawda.
Znaczy ja to w ogóle mam tylko pytanie,
Ej,
dziwi mnie jedna rzecz,
wpadka, ty masz
pamiętajcie, że ktoś może fejkować skanowanie równie dobrze.
wpadka.
Ostatnia osoba zwłaszcza.
Zależy w jakiej...
Ostatnią
Wiesz co,
<laughs> Ciężko
osobą
ja ci powiem,
jest
Co
ostatnia
był Mandzio.
się...
fejkować.
osoba, Bladii, ostatnia osoba jest już martwa i jest zabita przez ciebie, wpadka albo Slayproxa.
No nie przeze mnie.
Dokładnie.
Ja was tam nie widziałam.
Powiem tak, no ciężko jest
Jeżeli
Jak już...
fejkować skanowanie.
staliście po prawej stronie, to mogłam was nie widzieć w tych
EYBI potwierdza, że
Jest
weaponsach.
Zacha jest czysty?
ciekawe.
Tak, potwierdzam, że rzeczywiście jest czysto.
A Miki, ty potwierdzasz, że Zacha jest czysty?
Potwierdzam, że jest czyściutki jak łza.
No to musi to być wpadka w takim razie.
Nie jestem to ja. A dobra, wywołtujcie mnie jak chcecie, bo wydaje mi się, że jednego już ten...
No ale spoko, jak dla mnie, ja wiem, jestem pewny, że jakby wyrzuciliśmy jednego w innego, no ale to druga sprawa.
Dobra, dobra.
No chyba, że Slay się tak dobrze gra.
Na luzie. Ale to nie.
Kość, ja to mam podejrzany movement co gra.
Oni trzech się No chyba, że dwóch impostorów nadal jest, co nie? Ale no to wtedy już przegraliśmy, no trudno. No trzeba było kogoś wyrzucić. Nie było jakieś minimalne ryzyko, że jest dwóch impostorów jeszcze. Wolałem już nie ryzykować. Czy eybi jest niewinny? Zacha? Szczerze mówiąc, tam trochę był podejrzany przez to, co tam słyszałem. Ale ostatecznie ciekawe, czy Miki może być? Dobra, pójdę z Mikim, co tam? Z Majkiem.
No, ciekawy, co nie? No to fajnie tu widzę było robione. Jednak Slay. To kurde, fajnie ktoś tam przebiegł sobie i wyrąbanko. Co nie? To był ten kolor i miał wyrąbane na to. Eybi miał wyrąbane, to fajnie Eybi.
No dobra.
Że sobie przebiegłeś
O!
No oho, unlucky.
i wyrąbane miałeś.
<laughs> Very
Unlucky, nie?
Unlucky.
unlucky.
Wchodzę sobie, tak gwoli ścisłości, wchodzę sobie o dwa do góry do świateł, no i otwieram drzwi, a tam leży Bladii, nie?
No Slay, Slay jednak.
Drzwi wszystkie były pozamykane, więc to już się zdążyło chwilę wcześniej stać. Ja podejrzewam, że Zacha to widział na adminie, bo tam stał.
Mhm. Kogo ja minę w adminie teraz?
Czyli jesteś... Mnie minąłeś. No dobra, mamy pewność na pewno?
No, może być to selfie Mike'a ewentualnie, ale...
No może być, no ale...
No to by był perfekt ten, nie?
Ale ja dałbym się pociąć, że on się skanował. W sensie on się po mnie skanował, więc nie jestem w stanie
No
No i przed
tego...
właśnie, kurde.
Mandziem, ale Mandzio nie potwierdzi.
Slayprox, gdzie byłeś? Gdzie byłeś, Slayprox?
Znaczy powiem tak, jeżeli ty i AB, Zacha, w sensie Zacha, ty i AB się potwierdzacie i tak dalej, no to to jest Mike, bo ja wiem, że jestem niewinny. Ja byłem, do specimena poszedłem, za mną był Mike i wydawało mi się, że przez cały czas będzie za mną szedł, ale koniec końców nie poszedł i byłem sam w dekontaminacji i potem poszedłem do laboratorium tam na górę i tam jeszcze miałem questy do zrobienia.
No.
I potem zgasło światło.
I za tobą był też Zacha.
Czekaj, AB, poczekaj, czekaj, czekaj, czekaj.
No, no, no.
Ale to jest w takim razie bardzo ciekawy scenariusz. Bo ja nie wiem, jak to ciało mogłoby być rąbnięte na O2, jeśli Slayprox nie wyszedł z tego specimena. On musiałby przelecieć specimena, wlecieć do medbaya, tam się
No właśnie, dlatego pytałem się ciebie, czy mamy pewność co do tego Majka.
przewentować. A ja najgorsze jest teraz to, czekaj, AB, nim zagłosujesz, AB.
Mhm, no, no, no.
Najgorsze jest to, że Mike się po mnie skanował i...
Czy ja rozumiem, Zacha, że możesz mieć podejrzenia, ale ty też to widziałeś, ten movement na adminie, bo ty tam stałeś i patrzyłeś, nie? Slave wszedł, bo my na niego patrzyliśmy, on znikł.
Nie stałem cały czas.
A to okej, bo ja patrzyłem, Slay wyszedł z tego, ze specimena i nie pojawił się na laboratorium.
Nie, nie będę się powtarzał 10 tysięcy razy, wiesz? Już mówiłem wiele razy i nie będę się powtarzał. Tak, tak, trzeba było słuchać.
Powiem tak, kurde, byłem przez chwilę na kamerach, mogłem się zorientować. Ja szczerze miałem pewność, że to jest Bladii właśnie, dlatego to mnie bardzo zdziwiło teraz, co się wydarzyło. Ale wydaje mi się, że mógł być to self-report. Zlej, gdzie ty skończyłeś, powiedz mi?
No ja skończyłem w drodze do elektryka. Jestem nad storage'em.
Kurde, no to też mógł być, no.
Dobra, AB, dobra, czekaj, AB, zagłosuj na Mike'a.
No i też wolę zagłosować na Majka w tym momencie, bo wiesz, bo ja widziałem Bladiego wbiegającego do świateł i nie uważam, żeby było aż tyle czasu, żeby Slay mógł go walnąć. Wydaje mi się, że po prostu to był self-report. Ale no, nie mam pewności.
No spoko, okej, ale...
No, ty to też jesteś gałgan. Łapiecie światło zgaszone, a ten eybi sobie odbiega w drugą stronę. No co za typ w ogóle. Ja pierdzielę, naprawdę, eybi?
Ja tu mijam Eybiego, on biegnie w drugą stronę, mimo że tu są światła do zapalenia. No to zajebiście, Eybi. Rozegrałeś to.
Fuck, za mało czasu.
No,
Eybi,
Czyli rzeczywiście
dziękuję.
powiedz mi,
był Slay,
Slay
czemu ja biegnę
no.
Prox byłeś, nie? Ja...
włączyć światło, a Eybi sobie biegnie w drugą stronę?
No bo chciałem sprawdzić, czy
Wyrąbanko.
Co, faktycznie miałeś taki ród?
tam nie zabiłeś Majka. Chciałem zobaczyć, czy nie zabiłeś tam Majka.
Slay, faktycznie miałeś taki ród, że przeleciałeś tam właśnie, wywentowałeś się z tego meda?
Tak.